Juhu, no dobra, cześć, cześć, witajcie. Steve z kręcącym się noteblokiem nad głową powraca, a to może oznaczać tylko jedno. Noob vs Pro, część druga. Witam was w najbardziej irytującej mapce, w jaką kiedykolwiek grałem. Jest to mapka autorstwa Kalendarz 2 oraz The Skiller. Panowie, ja was przepraszam, że tak długo trwało to nagranie drugiej części. No nie wiem, chyba się poddałem. Nie no, nie poddałem się, wracam na mapkę, słuchajcie, i walczymy dalej. Co się działo poprzednio, w ostatnim odcinku? No powiem wam szczerze, bardzo dużo, bardzo dużo pamiętam te wszystkie déjà vu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, te miny i te armaty, więc słuchajcie, dzisiaj przejdziemy sobie to od początku. Mam nadzieję, że pamiętam, co tutaj się działo. No i zobaczymy, jak ta mapka się skończy. Trzeba w końcu dojść do końca, więc zapraszam do oglądania i do zostawiania łapeczek w górę. No bo czemu nie, słuchajcie, no czemu nie? No dobra. Okej, w takim razie ustawienia. Tak, tak, nie tak, nie tak. Dobra, muzyka, weźmy nie, bez muzyki, podpowiedzi nie, nieskończone podpowiedzi nie, bez podpowiedzi lecimy. Dobra, spoko. Informacje. No tak, no tutaj już wszystko, słuchajcie, oczywiście czytaliśmy, ale jest to mapa typu unfair, czyli w skrócie jej celem jest zdenerwować gracza, no czyli w tym przypadku mnie. Wszystko, co jest tu zawarte, było tworzone dla tak zwanej beki i nie ma na celu nikogo urazić. Należałoby wspomnieć, że mapa była budowana z myślą o konkursie RoxMb, ale udostępniamy ją również na minecraftmapy.pl. Możecie oczywiście pobrać mapeczkę z minecraftmapy.pl, więc zapraszam serdecznie. No dobrze, w takim razie powodzenia. I tutaj pamiętam, że musiałem znaleźć klucz. Na samym starcie trzeba było znaleźć klucz w tym lesie. Do tej dziwacznej skrzynki. Ej, gdzie jest ten klucz? Boże, czemu tak daleko? No i najgorsze, słuchajcie, jest to, że za każdym razem, jak zginę, no to będę respił się tutaj, będę musiał robić wszystko od początku. To jest straszne. Dobra, i tutaj mamy wykrywacz min, zobaczcie. I teraz będę wykrywał właśnie jakieś tutaj głowy, proszę bardzo, w ziemi. Pyk, klikam przycisk. I teraz mogę wziąć... Co ja mogę wziąć? Czekajcie, klucz? Tak, kilof, dobra. I tym kilofem mogę skopać, proszę bardzo, ten płotek. I tutaj też jest mina. Tak, ja już to wiem. Pyk, proszę bardzo. A tutaj co tutaj było? Czekajcie, co tutaj było? Tutaj trzeba było chyba... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, shiftem. Tak, shiftem, żeby tylko nie zahaczyć o te bloki magmy. No jedno serduszko. No, bardzo słabo. No zobaczymy, jak nam się to uda przejść. Ja już mogę nie pamiętać tej mapeczki do końca, ale no zobaczymy, ile mi to zajmie. Jak widzicie, na dole mamy czas, więc... O nie! Tu trzeba było się wrócić. A, no właśnie, widzicie, to jest to, to jest to. Dobra, i dokąd trzeba było tutaj dojść? Wydaje mi się, że do tego miejsca tylko. I można się wrócić, więc zobaczymy. Tutaj powinna być skrzyneczka. Tak przynajmniej mi się wydaje, tak pamiętam. Tutaj nie mogę iść, nie mogę niestety. Okej, jest, dobra. No i tak, czy tutaj jest skrzyneczka? Jest skrzyneczka. Tutaj mamy potion speeda, tutaj mamy, dobra. I teraz wydaje mi się, że mogliśmy...
No właśnie, na speedzie już pokonać tę pajęczynę. I czekajcie, czy tutaj są gdzieś te miny? Te głupie miny. Tak, tutaj ich nie ma. Jest! Dobra, udało się, słuchajcie, udało się. I tutaj jest mega dziwna sprawa, ponieważ tam jest... Czekajcie. Nie ma tu min? Nie ma tu min. O! Tu muszę przejść tyłem, bo tam będzie wielka armata, która będzie w nas strzelać, więc ja wam oszczędzę już mojej śmierci. Czekajcie. Okej. I proszę bardzo, armatka jest tutaj, uhu. No dobra, tak wygląda armatka, która zabiłaby mnie, gdybym poszedł przodem. Tak, na razie... No nie! Dlaczego? Ale fajnie, ale super. No uwielbiam tę mapkę po prostu. Powiem wam, jest świetna, idealna na dzisiejszy piękny dzień. W porządku, w takim razie jeszcze raz. Ja się irytuję, ja się nie irytuję, to jest początek dopiero, no co wy. Ja się dopiero zacznę irytować. Okej, wracam. Muszę sobie wyczaić moment, w którym pojawia się ta skrzynka. Może już tutaj się pojawia ta skrzyneczka w tej dziurze, jak tutaj wchodzę na tę magmę. Nie wiem, chyba to testowałem i chyba jednak nie. Dobra, Potion of Speed. Jeszcze raz. Okej, dobra, jesteśmy znowu tutaj i nie będę się obracać przodem, nie ma takiej mowy, nawet jak będzie celować we mnie ta armata, to się nie obrócę. Cały czas idę tyłem. Okej. <laughs> To wygląda niebezpiecznie troszeczkę, nie róbcie takich rzeczy w domu, żeby armata do was celowała. Ej, nie mogę się obrócić, czekajcie, i ta skrzynka jest, tak! I tutaj mamy stone bricka, możemy położyć na stone brickach, tak? Tak, dobra. W takim razie cały czas idę tyłem. Cały czas idę tyłem. I tutaj, czekajcie, bo tutaj było coś skomplikowanego. Tutaj nagle pojawiała się, o właśnie, jakaś dziura. I o nie, ja wyłączyłem podpowiedzi. Czyli będę musiał skakać po tym. O Boże, to się nie uda. Nie, to się nie uda. O <laughs> nie, trzeba było zostawić podpowiedzi, bo ja miałem tutaj taką niewidzialną podłogę wtedy i nie musiałem skakać. Okej, dobra, dobra. O god! Nie! Nie! Podpowiedzi włącz! Tak, nie, tak, tak, tak. Podpowiedzi włącz. Tak. Tak. Okej. Okej, teraz mam, zobaczcie, taką podpowiedź tutaj. Taki znak zapytania. Ja będę używać tego tylko wtedy, kiedy będzie parkour. Spokojnie, damy sobie radę. A, widzicie, wróciłem się troszkę wcześniej, tutaj doszedłem do tego momentu i nie ma skrzyneczki. No nie ma skrzyneczki, więc trzeba dojść do tych pajęczyn.
Okej, pobierzcie sobie tę mapkę, zanim obejrzeliście jeszcze koniec tej mapy na tym odcinku. <laughs> Mam nadzieję, że w tym odcinku. I zagrajcie sobie w nią, bo jest naprawdę świetna. Link znajdziecie oczywiście w opisie do pobrania. A może ktoś z was by takiego speedruna nagrał, co? To byłoby dobre. Taki rekord, czas gry, no tutaj czas się liczy, więc myślę, że to jest też dobry pomysł. Okej, armatka, my już ciebie znamy. Stonebrick, dziękuję bardzo. I tutaj nie ma opcji, żebym nie wykorzystał tej podpowiedzi. Ja muszę mieć tutaj pyk. A no tak, parkour, no dobra, masz lewitację, ale nikomu nie mów. Jest, dobra, pięknie. I teraz tak, tutaj musimy położyć stone bricka. Proszę bardzo. Haha. Dobra, i teraz nie będzie bomby. Nie będzie bomby, bo tutaj wybucha taka bomba atomowa i w ogóle, więc będzie bezpiecznie. Okej. Co tu się stanie teraz? Czekajcie, jak ten bloczek nie będzie mógł dojść. Aha. O, okej, właśnie. Czyli zrobił się drugi taki mini parkour, ale to już damy sobie radę przeskoczyć bez problemu. Okej. Okej. Okej, dobra. Pyk. Pyk. Jest! Ahaha. Dobra, tutaj gdzieś są miny. Ale pamiętam, że ja skakałem po trawie. Więc tak. <laughs> Tak. Tak. Widzę cię, widzę cię. Zobaczcie. Tutaj mamy linkę, która jest bardzo podejrzana. Co teraz? A jak tutaj doszedłem? Kurde, nie pamiętam kompletnie. Tutaj gdzieś déjà vu leciało. Czekajcie. O! Jest! Jest, zaraz mi rozsadzi słuchawki, bo wiem, że to się podgłasza. O właśnie! Aha! Aha! Już! Koniec! Dlaczego przegrałem? Co się stało? Co ja zrobiłem? Wcisnąłem ten przycisk, tak? No serio! Oh my god, oh my god, oh my god. Znowu to samo. No, znowu to samo, ale spokojnie. Gramy na razie 9 minut 12 sekund. Więc nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Zobaczymy, co nas tam jeszcze czeka. Tak, spokojnie. Będzie dobrze. Okej, w takim razie, uwaga. Teraz nie mamy wykrywacza min. Oho, super. I rozumiem, że mam dojść gdzieś tam, tak? Co tam jest napisane? Czekajcie, muszę zobaczyć, co tam jest napisane. Przejście dla biedaków? Przejście dla pro. <laughs> O nie. Dobra, zobaczymy, co wybierzemy, jak tam dotrzemy oczywiście. Nie wiem, co się stanie jeszcze, jak przejdę przez to tutaj. O, przez tę nitkę. Chyba nie załączy się znowu ten mechanizm, co?
Nie, jest dobrze. Coś czuję, że tu będą miny. No nie, dlaczego? O Boże, nie gadajcie. Zobaczcie, tutaj będą miny, tam będą miny, tutaj będą... No nie, niemożliwe. Dobra. Tak, tak, może tak, tak, może tak? Okej, może tak? Jest! Tak, tak, tak. Uhuhu, może tak! Jest, to dobra, <laughs> okej, przejście dla biedaków, tutaj. Przejście dla pro, ja jestem pro, ja idę przejściem dla pro. Pyk. O kurde, coś mi tu nie gra. Podejrzana sprawa. No! Okej, wróciłem. I'm back. Okej, więc skakałem po trawie i trawa dawała radę. Więc lecimy po trawie. Pyk, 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 pyk i tam doskoczyłem. Okej, i tutaj ta trawka nie działa. Tam jest mina. Tam jest mina, więc spróbujemy wskoczyć tam. O! A, no nie, no nie. Roxu spadł z krawężnika. Aha, ha, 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 ha. No słuchajcie, no to jest 17 minuta dopiero, nie wiem. Mój rage zacznie się przy 40 minucie. O, tak mi się wydaje. Ale myślę, że do tego czasu przejdziemy mapeczkę, no bo jak to tak? Tak się zastanawiam. Jak tutaj w ogóle nie ma min, to ja jestem naprawdę głupi. O, ale nie chcę tego sprawdzać. Nie w tym momencie. Nie. Okej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. A teraz spróbuję wskoczyć... A czekajcie, może tak, zróbmy tak. Sprawdźmy, spróbujmy doskoczyć jak najdalej. Może to jest taki pas tych min po prostu. O! <gasps> Tu jest barrier block! Czyli co, przejście dla prosa jest zablokowane barrier blockiem, czy tylko ja trafiłem po prostu na tego barrier blocka? O mój Boże, to jest najgorsze, ta niewiedza. Dobra, pyk, ciach, klucz, ciach. Ja już to <laughs> robię naprawdę automatem, powiem wam szczerze. Dobra, słuchajcie, musimy to przemyśleć. Więc tak. A może tu nie ma min? No nie ma tu min, patrzcie. Oh my god, ja tu skakałem. Tam też nie ma min, prawda? Tu nie ma min. Wow, no dobra, więc tak. Zastanawiam się, bo tu jest przejście dla prosa. Tu jest przejście dla biedaków. A to co to jest za przejście, przepraszam bardzo? To tutaj. A tam, zobaczcie, prowadzi dokądś to przejście. Idziemy tam? Ha! Jest! Oh my god.
No i co tutaj jest? Zobaczcie, no tam możemy wskoczyć? Możemy, zobaczcie, no tutaj możemy wejść na ten bloczek. Tutaj możemy wskoczyć na płotek i tam jest jeszcze jakaś kolejna część. A może ten domek to zmyłka? Może tam powinniśmy iść, co? O kurde, trzeba to sprawdzić. Idziemy tutaj, spróbujemy jeszcze raz tam przejść, przeskoczyć nad tym. O, a tu jest dziura. <gasps> Déjà vu, I was in this place before. Nie mogę tam przejść. No nie mogę. Nie uda się. Dobra. Czy tutaj był barrier block? Słuchajcie, czy ja mogłem nad tym przeskoczyć, bo nie pamiętam. Dobra. Let's try. Barrier block? Dobra, dobra, dobra. <laughs> Nie da się jednak. To wracamy. Pyk. Pyk. Wskoczyłbym sobie na ten płotek. Czułbym się bezpieczniej. No dobra. Czy tam jest przejście jakieś? Spróbujmy przejść tu. Nie możemy. Dobra, okej, wyczailiśmy, że tu jest barrier block. Dobra, pyk. No nie, no to przecież łut szczęścia to jest, żeby to przejść. Okej, dobra, teraz wybierzemy przejście dla biedaków, czyli to przejście. Przejście dla biedaków. Okej, na co mam skoczyć może, powiedz mi. Może tu... Co? Wiecie, że ja tylko żartuję, tak, że się wkurzam, prawda? To nie jest na serio. To nie jest na poważnie. Nie no, uwielbiam tę mapeczkę. Kurczę, kalendarz Skiller, kiedy druga część? Nie mogę się doczekać. Naprawdę, no chciałbym zagrać. Ale bym sobie zagrał w drugą część. Ale te zagadki niech będą trochę trudniejsze. Nie wiem, więcej tych min niewidzialnych, słuchajcie, dajcie na mapkę. Co jeszcze można dać? Zastanawiam się, co jeszcze można byłoby dać na taką mapkę. Może jakieś niewidzialne creepery na przykład by biegały randomowo po mapce. O tak, to byłoby dobre. Albo randomowo też by się zmieniała podłoga na lawę. Tak wiecie. Tak nagle, znikąd. Kurde. To byłoby super. Ha, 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 ha. Dobra, dobra, dobra. Co się... Co? What? Gdzie ja spadłem? Minus 12 i minus 24. Wow! Co to jest? Okej. Czy to mnie zaprowadzi do końca mapeczki? Okej. Nice. Jestem dalej. W porządku. Słuchajcie, jest progres, jest progres. Dobra, dobra, dobra. No i co? Akit. O! Wow!
Ha? Co się dzieje? Co się dzieje? Chyba musiałem tam zdążyć dobiec. O, shit. Co się tutaj wydarzyło? Coś wybuchło. Chyba trzeba się pospieszyć, wiecie, bo to zamyka mi przejście. Dobra, to idziemy dalej. Okej. <laughs> Tam był jakiś ziomeczek, cała chata mi wybuchła. Idę w takim razie tędy. Proszę bardzo, bez żadnych min. Hura! Ale fajnie. Okej, dobra, niszczy się przejście. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O, wow. Wow, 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 wow. Idę tutaj. Wow, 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 wow. Panowie, co ja mam zrobić z tym drewnianym mieczem? O nie, chyba tego żółwia pokonać. Boże <laughs> święty, co jest grane? No nie, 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 nie. Mam wszystkich zabić? Naprawdę? Czekajcie. Oh my god. Co jest grane? O nie! Uciekamy, o shit! <gasps> Co? Od początku? O Boże święty. Ja nie przeskoczę znowu do tego domku tam. No Boże, no powiało świeżością, powiem wam, no. No już się zacząłem nudzić. Okej, ale dobrze, dobrze, przeszliśmy dalej. Jest bardzo dobrze. To jest chyba ta wełna, co? Zobaczcie, o tutaj. Dobra, pyk. Więc lecimy jeszcze raz. Uwaga. Nie! O Boże, na tym się wysypać. No nie do wiary, no nie do wiary. Okej, znowu jesteśmy w tunelu, słuchajcie. I jak ja tu przeskoczyłem? Tak i tak. Jest! Okej, dobra, znowu to coś, w porządku. I tutaj się zasypuje przejście. Patrzcie. Czy ja mam tu przejść? Nie, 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 nie. I teraz tak, słuchajcie, wydaje mi się, że ja nie powinienem z nimi walczyć. Tutaj bariera. Dobra, ona się nie zmniejsza. Może ja muszę wytrzymać jakiś... <gasps> Okej, okej. Dobra, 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 dobra. Spróbuję wytrzymać jak najdłużej. <gasps> Tam mogę gdzieś spaść. Ej. To tak powinno być? Wow. Chyba nie, co? Ja mam tam spaść? Wątpię. Kurde, a może <laughs> jednak... Tutaj nie ma żadnej dziury, w porządku, więc tamta robi się coraz bardziej podejrzana. Tutaj też nie. Tutaj też nie. O. O, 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 o. Nie. Tam też nigdzie nie wlecę. No, czyli jednak może tam powinniśmy iść. No ja nie pokonam przecież ich drewnianym mieczem, no bez jaj. Nie ma szans. Może jakiś tu jest find the button, ej.
Okej. Okej. O nie. Nie, nic specjalnego, nic interesującego. W takim razie chyba trzeba będzie wpaść do tej dziury. Chyba tak. Czy coś tam jeszcze na mapie jest? Nie, tylko żółwie, które giną w sumie i zaraz chyba zginą. Ten jeden zginął. Nie, dobra, dobra, on się zaklinował pewnie w jakiejś tam ścianie. No tu też łuk jest wydropiony. Niewidzialny łuk, ale fajnie, czyli są tu jeszcze jakieś niewidzialne szkielety. No super, więc wskoczymy tam i zobaczymy, co się... Szkielet! O nie! Nie! Idź stąd! Możesz mnie spanczować w drugą stronę, okej? Dobra, właśnie tak. W porządku. I siup! Aha. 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 Okej, słuchajcie, dojście tutaj zajmuje mi jakieś 2,5 minuty. To nie jest źle. To nie jest źle, naprawdę to nie jest źle. Dobra, musimy się rozejrzeć na tej mapie. Kit, że jest noc i mnie atakują tutaj wrogowie, ale muszę koniecznie się tutaj rozejrzeć. O tak, fajnie, dzięki. Trochę przynajmniej rozświetlił mi teren. Tak, zachowuję optymizm jak na razie. Ej, żółwiu, idź stąd. No tu musi coś być, ja wam mówię, nie ma szans, żebym musiał ich pokonać. No nie. No nie. No <laughs> nie. O nie. O nie, co to jest tutaj? Zobaczcie, te pole. Ja tam byłem przed chwilą na tym, ale nic się tam nie dzieje, kompletnie. Może muszę tam no, próbowałem też zaprowadzić w to miejsce żółwia. Ej! Idźcie stąd, please! O nie! Oho, dobrze. Szkielet! Idź sobie, idź sobie, idź sobie. Jest! Dobra, zabiłem szkieleta. Łuk wydropił gdzieś. Albo i nie. Dobra, nie, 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 nie wydropił. Co ja mam tu zrobić? Tak, sprawdzałem, czy mogę niszczyć krzaczki. Nie mogę niszczyć krzaczków. Nie, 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 proszę, nie! Nie, do czego? Nie pokonasz mobów bez potki. Jest on na domku Noba po lewej stronie. Aha, w sumie to mogłem tutaj wrócić, nie? O nie, zamknęło mi się to tajne przejście. O, żeż ty. Nie mówcie, że tutaj są te miny. O nie! Czyli jednak, słuchajcie, miny nas nie ominą. Ha, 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 suchar. Trzeba będzie przejść tam jakimś sposobem. Zobaczymy jak. Dobra, słuchajcie, chwila prawdy, obczajamy. Pyk, pyk. Okej, dobra, po lewej stronie. Dobra, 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 gdzie my teraz jesteśmy? A la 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 la, come on, nie przejdę tutaj, nie? Nie przejdę, o nie, czyli nie dojdziemy tam. Nie dojdziemy tam znowu do tego dywanu. Chociaż?
Nie. O nie. Dlaczego? Dobra, czekajcie. Po lewej stronie. Okej. Na spokojnie. Pyk. Dobra. Tak, tak, bardzo na spokojnie. Po lewej stronie. Może gdzieś tam jest. Nie, nie widzę żadnej skrzynki. Dobra, pyk, pyk. <gasps> Tam jest potka. Widzicie? Jest! Super potka! Okej, ale się cieszę. Idziemy zobaczyć, czy to podziała. Oh my god! Ho, no to panowie, pozamiatałem tutaj. Proszę bardzo, bierzemy potkę. Mhm. Jest, dała mi siłę. Dajcie mi mieczyk, elegancko. Naprawdę mnie nie ranią. Oh my god, o Boże, no i świetnie. No dobra, to przeszliśmy chyba mapeczkę, słuchajcie. Okej. No nie zauważyłbym w życiu tej potki. W życiu bym jej nie dojrzał. No gdzie uciekasz? Nie uciekniesz. Teraz uciekasz, co? Dobra. Jeszcze niewidzialne szkielety oczywiście, o, zapomniałbym o nich. O Boże, ile ich tu jest? Oni cały czas się spawnują, czy co? Duszki, wypad, wypad duszki, wypad. Nie lubię was, naprawdę, nienawidzę was. Jesteście najgorszym mobem w tej grze. Dobra, dobra, co twórcy Minecrafta mieli na myśli, wprowadzając takie moby do gry? Czy to w ogóle nie Minecraftowe jest takie troszkę. Tutaj jeszcze jest typek, on zaraz zespawnuje nam nowe duszki, więc trzeba go zabić. Ty jeszcze, tak? Bardzo proszę. I ty jeszcze. No przepraszam, żółwiki zabijam, niestety. Okej. Dobra, i co teraz? Jeszcze gdzieś szkielet pewnie lata, niewidzialny. No gdzie jesteście? Skończyłem, wygrałem. O! <gasps> O! Hurra! Coś tu będzie jeszcze na mnie czyhać, zobaczycie. Coś tu jeszcze będzie. Nie? Znajdź 4 guziki. Co? 4 guziki mam znaleźć. <gasps> Aha. Czy te guziki będą mnie zabijać, jak znajdę zły? Dobra, na spokojnie. Roxu, jesteś już daleko. Okej. Okej. Guzik, jest, jeden. Hurra. Tutaj gdzieś guziczek, tutaj, tutaj. Jestem dobry w szukaniu guziczków, słuchajcie. Mi się to uda od razu. Zobaczycie, kolejny guzik. Drewniany tym razem. Okej. Jest! Dobra, to był ten guzik. Hurra. <laughs> Już myślałem, że zginę. Dobra, wchodzimy na drzewko. Okej. Nie ma guziczków. Tam też nie ma guziczków, nie ma, nie ma. Nie ma, na suficie gdzieś guzik.
Nie ma. A to na to drzewo to po co ja miałem wchodzić? Bo tu jest O! Jest! Trzeci guzik! O mój Boże! Ta mapa zaczyna mi się podobać. Mam wrażenie, że te trzy guziczki były bardzo łatwe do znalezienia. I mam wrażenie, że twórcy o tym wiedzą. A ten czwarty guziczek będzie niemożliwy do znalezienia. Jest guzik, słuchajcie. Mam go. Noob vs Pro! Oh yeah! Autorzy, Kalendarz 2, TheSkiller.pl, Grande 1899, muzyka. Dziękujemy za grę! O Boże, ta muzyka została stworzona z głosu Blokiego. Tak, Bloki to też taki youtuber minecraftowy, zajrzyjcie sobie do niego. <laughs> Nagrywałem kilka odcinków z Blokim. Oh my god! Oh my god! Tu wysadzę tą całą mapę. Tutaj był ten klucz, po którym... Co nie? Dlaczego nie? Chcę wysadzić mapę. No nie. A co się stanie, jak teraz kliknę podpowiedź? Myślałem, że łatwo jest znaleźć te przyciski, ale okej. No dobra, no łatwo znaleźć było. Nie mogę wysadzać mapki. O nie, no chciałbym się tak wyżyć na tej mapce. Na czym bym się najbardziej wyżył? Na tym kluczu, bo to jest początek mapy i zawsze to widzę po prostu na samym początku. Tego też nienawidziłem, tych pajęczyn. Armata, to już w ogóle, nawet nie próbowałem tutaj skakać, bo to byłaby masakra po prostu. Te miny tutaj też niezłego mi... Niezłe pranki mi robiły. No i co? No powiem wam szczerze, no świetna mapeczka, no kalendarz, skiller, no gratuluję wam i dziękuję za jej stworzenie, bo naprawdę nieźle się uśmiałem. Myślę, że wy też mieliście tutaj momenty, w których mogliście się ze mnie pośmiać. No i rzeczywiście mapka irytuje, bardzo mocno, bardzo mocno, bez podpowiedzi, naprawdę musiałbym tutaj grać chyba z godzinę dłużej. Tej potki bym w życiu tutaj nie znalazł w tym domu. Z parkurem też pewnie bym sobie nie poradził, ale brałem tylko dwie podpowiedzi, tak? Tak, tutaj i przy tej potce. I to wszystko, więc no jest całkiem nieźle. Chyba nie brałem wcześniej podpowiedzi. Możecie napisać komentarz, czy w poprzednim odcinku brałem jakieś podpowiedzi. Myślę, że nie, więc cóż, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Game Mode 3. Game Mode Spectator. Jest, działa! Czy mogę zobaczyć, czy tutaj są miny? To jest ten typek, zobaczcie, który był w tym domku. Okej, dobra, widzę tutaj Freddy z maską. Tak, on miał Freddy? Nie, on miał Jackson chyba. Piątek 13, proszę bardzo. Okej, tutaj coś jeszcze jest. Dobra, tutaj są te podziemia. No min niestety nie dojrzymy.
Ale tak czy inaczej, słuchajcie, no świetna mapeczka, naprawdę bardzo fajne sposoby na wkurzenie gracza. Oryginalne pomysły, ta armata, ogólnie oryginalne własne rozwiązania, co najbardziej tutaj procentuje. No mapeczka jest naprawdę świetna. Mam nadzieję, że zagraliście w nią, zanim obejrzeliście ten odcinek, ponieważ no wtedy jest największy fan z tego wszystkiego. Zobaczmy, czy coś jest jeszcze tutaj w domku. O, coś tu jest, patrzcie, to jest wychodek. A tutaj jest beacon block. No dobrze, okej, w porządku. A tutaj co tutaj jest? O Boże, co to jest? Patrzcie. Drodzy komenderzy, pewnie się zastanawiacie, dlaczego mapa nie jest na funkcjach. Jest to wina maślarza. Patrzcie, my tu przeczytamy jakieś teksty twórców. Maślarza, który nie potrafi korzystać z FTP. Skiller i kalendarz to bardzo dobrzy mapmakerowie i potrafią <laughs> korzystać z funkcji. Redstone zbudował maślarz. Kill maślarz. No okej, no to mamy takie kredyty tutaj. Dobrze, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tej niesamowicie irytującej mapki. No i co? No i to tyle. Dzięki, do usłyszenia. Słyszymy się już jutro w kolejnym odcinku z Minecraft na krawędzi. Siemaneczko, cześć, Game Mode Creative. No, mam nadzieję, że było fajnie. Hejka.